Drugim według trudności zadaniem, według mnie, było zadanie fasolki. W zadaniu fasolki mieliśmy n ponumerowanych kubeczków oraz m fasolek. Tutaj m będzie równe pięć. Mieliśmy powiedzieć, na ile sposobów możemy powrzucać te fasolki do tych kubeczków. Zakładając oczywiście, że fasolki są pomiędzy sobą nierozróżnialne, no a kubeczki, jako że są ponumerowane, są rozróżnialne. Jeżeli ktoś ma jakąś wie-, ma już wiedzę z kombinatoryki, to mógłby praktycznie od razu przystąpić do rozwiązania tego zadania, ale my założymy, ponieważ jest to poziom ponadgimnazjalny, a w klasie pierwszej w szkołach ponadgimnazjalnych w programie jeszcze kombinatoryki najpewniej nie było, więc musimy rozwiązać zadanie zupełnie od podstaw. Spróbujmy przede wszystkim zmienić ten problem na nieco inny, bo ten wydaje się dosyć nienaturalny. To znaczy moglibyśmy sobie wymyślać, że wrzucamy fasolki do tych kubeczków i wybieramy kubeczek dla tej fasolki, wybieramy kubeczek dla tej fasolki, dla tej fasolki, dla tej fasolki i dla tej fasolki, ale takie podejście mogłoby być dla nas zgubne, ponieważ nie odróżnimy sytuacji, w której pierwsza fasolka wpadła do kubełka numer jeden, a druga fasolka do kubełka numer dwa, od sytuacji, w której pierwsza fasolka wpadła do kubełka numer dwa, a druga fasolka do kubełka numer jeden. Moglibyśmy mieć problem z rozróżnieniem takich dwóch sytuacji, albo z rozróżnieniem sytuacji, która będzie jeszcze gorsza. To znaczy sytuacji, w której pierwsza fasolka wpadła do kubełka numer jeden, a druga fasolka do kubełka numer dwa, a następnie trzecia fasolka wpadła do kubełka numer jeden z sytuacją... No dobra, nieważne, przepraszam. W każdym razie możemy mieć problemy w rozróżnianiu różnych sytuacji, kiedy wrzucamy fasolki do tych kubeczków. <clears throat> Spróbujmy to przedstawić trochę inaczej. Będziemy mieć um, siedem elementów, z których każdy element, nie, w którym każdy element jest dla nas jeszcze czymś nieznanym.
I rodzaje tych dwóch elementów to będą, każdy element będzie mógł być albo fasolką, albo nowym kubełkiem. Co by nam to dało tak naprawdę? Dopiszemy sobie jeszcze jeden element, który będzie nowym kubełkiem. Ósmy element, przy czym znamy jego wartość, to będzie nowy kubełek, no bo będzie się musiał zacząć gdzieś pierwszy kubełek. I zauważmy, że dla każdego przyporządkowania do tych znaków zapytania wartości fasolek lub nowych kubełków, hmm, przesadziłem tutaj troszeczkę. O. Mieliśmy pięć fasolek i dwa kubełki oprócz tego pierwszego. Dla każdego przyporządkowania dla znaków zapytania fasolek i nowych kubełków otrzymamy jakieś rozwiązanie. Po prostu wszystkie elementy pomiędzy tymi dwoma kubełkami będą w pierwszym kubełku, no a będą to tylko fasolki oczywiście. Wszystkie elementy pomiędzy drugim a trzecim kubełkiem będą w drugim kubełku, a wszystkie elementy od trzeciego do końca byłyby w trzecim kubełku. Także otrzymaliśmy jakieś rozwiązanie. To znaczy takie, w którym, w tym przypadku takie, w którym pierwszym kubełku jest jeden element, w drugim kubełku nie ma żadnego, a w trzecim są cztery. Zauważmy, że gdybyśmy faktycznie sprowadzili nasz problem po prostu do podstawiania pod znaki zapytania kubełków i fasolek, to każde rozwiązanie, które otrzymamy, jest unikatowe oraz każde rozwiązanie wystąpi dokładnie raz. Dlaczego każde rozwiązanie wystąpi dokładnie raz? Dzieje się tak dlatego, że jeśli, że jeżeli pomyślimy sobie o dowolnym przyporządkowaniu fasolek do kubełków, to znaczy to będzie po prostu, nie oszukujmy się, trójka liczb, których suma będzie musiała być równa pięć, to możemy sobie ustalić taką, takie przyporządkowanie fasolek i kubełków. Po prostu możemy sobie narysować coś takiego, swoistą przekładankę. Zaraz pokażę, co mam na myśli, dla jakiegoś mniejszego przypadku. Załóżmy, że będziemy mieli do dołożenia jeszcze dwa kubełki i dwie, dwie fasolki. To znaczy będziemy się starali umieścić dwie fasolki w trzech kubełkach.
A przypadek, który będziemy rozpatrywać, w którym w pierwszym kubełku jest jedna fasolka i w trzecim kubełku jest jedna fasolka. I chcemy znaleźć takie przyporządkowanie znakom zapytania fasolek i kubełków, żeby dostać dokładnie taką kombinację. No to wyciągamy fasolkę z tego kubełka i przekładamy, żeby odpowiadała temu kubełkowi. Tak zrobiliśmy, przyporządkowaliśmy pierwszy znak zapytania i w tym kubełku nie zostały nam już żadne fasolki, no więc nie mamy wyboru, musimy rozpocząć nowy kubełek. W tym kubełku nie zostały nam już żadne fasolki, więc nie mamy wyboru. Musimy, musimy rozpocząć nowy kubełek. W tym kubełku mamy jeszcze fasolkę, więc również nie mamy wyboru, tylko że tym razem wyciągamy fasolkę z kubełka, musimy ją umieścić w tym miejscu. Zasadniczo nowych kubełków i fasolek będzie dokładnie tyle, ile mamy znaków zapytania, no bo tak sobie zdefiniowaliśmy liczbę znaków zapytania. Taki, taka metoda, to znaczy wyciąganie fasolek z kubełków, aż się skończą, a następnie zaczynanie nowego kubełka, przyniesie nam to samo rozwiązanie. Oczywiście, że tak. No i też każde rozwiązanie będzie się dało przedstawić, ponieważ nigdy nie zabraknie nam znaków zapytania z definicji. Skoro tak, to sprowadziliśmy problem rozmieszczania m fasolek w n ponumerowanych kubełkach do wyboru spośród n plus m minus jeden znaków zapytania, spośród nich wybrania, które z nich będą kubełkami, to znaczy wybrania n minus jeden z nich, lub jeśli wolimy, możemy wybrać, które z nich będą fasolkami. To znaczy możemy też wybrać m fasolek. Tak naprawdę nie będzie to miało dla nas różnicy, gdyż nieważne, czy wybierzemy, które będą kubełkami, czy które będą fasolkami, no to tak naprawdę wybraliśmy również te drugie. I takie coś oznacza się w kombinatoryce symbolem nawiasu. Nazywa się to symbol Newtona. Tak? Mówi się symbol Newtona? Dziękuję. I musimy się zastanowić, w jaki sposób obliczyć taką wartość.
Tak na... Da się na co najmniej kilka sposobów przedstawić, w jaki sposób obliczamy tę wartość. Ja przedstawię moje dwa ulubione, które oba nie wymagają żadnej wiedzy kombinatorycznej wcześniej. To znaczy będą to takie sposoby możliwie od zera. Pierwszy będzie zakładał podejście po prostu, takie podejście naturalne, to znaczy będziemy się starać symulować te wybory. To znaczy wybieramy jeden element, zostają nam, zostaje nam reszta, wybieramy drugi element, zostaje nam reszta, wybieramy trzeci element i tak dalej. Jak to wygląda? Mamy na początku, dajmy na to, siedem znaków zapytania i chcemy wybrać dwa kubełki. Tak jak w tym, co narysowałem tutaj, ale zmazałem. Pierwszy ze znaków zapytania możemy wybrać na siedem sposobów. No bo mamy znak zapytania numer jeden, numer dwa, numer trzy, numer cztery, numer pięć, numer sześć i numer siedem. Także wybieramy jeden z nich i następnie zostaje nam jeszcze do wybrania jeden, przy czym zostało nam sześć. To znaczy musimy wybrać, wtedy wybraliśmy jeden spośród siedmiu, teraz wybieramy jeden spośród sześciu. I nieważne, który wybraliśmy jako pierwszy, czy wybraliśmy znak numer jeden, czy znak numer dwa, czy znak numer pięć, cokolwiek, to i tak zostało nam sześć. Także moglibyśmy je ponumerować od nowa i wybrać ten następny. Także możemy zrobić coś takiego. Także wybieramy najpierw, mamy siedem sposobów wyboru, następnie sześć sposobów wyboru. No ale napotkaliśmy na pewną trudność. W tej chwili nie potrafimy rozróżnić, czy wybraliśmy najpierw znak zapytania numer jeden, a potem znak zapytania numer dwa, czy może na przykład najpierw wybraliśmy znak zapytania numer dwa, a potem znak zapytania numer jeden. Ale to tak naprawdę nie sprawia nam większego problemu w praktyce, ponieważ zna- wszystkie znaki zapytania są rozróżnialne. Każdy ma numer. A skoro tak, i zawsze wybraliśmy dokładnie dwa. A skoro tak, to po prostu musimy zauważyć, że nie ma różnicy, czy wybraliśmy najpierw pierwszy, a potem drugi, czy najpierw drugi, a potem pierwszy. Także wystarczy podzielić to przez dwa, no bo zawsze na dwa sposoby możemy wybrać ten sam zbiór. I chcielibyśmy tak naprawdę znaleźć jakiś bardziej ogólny wzór na coś takiego. No bo to, co ja pokazałem, to jest po prostu jakiś jeden przypadek. Więc zróbmy sobie teraz coś poważnego. Wybierzmy k elementów spośród n.
Najpierw będziemy mogli wybrać na n sposobów, następnie na n minus jeden sposobów, następnie na n minus dwa sposobów, następnie na n minus trzy sposobów i tak dalej. I najfajniej by było, jakbyśmy tak mogli wybierać aż do ostatniego elementu, który byłby tylko jeden, no bo wtedy wystarczyłoby napisać, że wybraliśmy, że mieliśmy n silnia możliwości wyboru. Każdy, mam nadzieję, zna już symbol silni. Silnia, n silnia oznacza po prostu iloczyn wszystkich liczb od jeden do n lub od n do jeden. Ym, Także mm, wybralibyśmy sobie tak, no ale zauważmy, że sam fakt, że my się musimy zatrzymać w pewnym miejscu, konkretnie nie będziemy już tego wymnażać przez n minus k, wcale nam dużo nie psuje, bo jeżeli podzielimy sobie n silnia przez n minus k silnia, to otrzymamy dokładnie tyle, ile mieliśmy otrzymać. To znaczy będziemy mieli n razy n minus jeden razy n minus dwa razy n minus trzy i tak dalej, i tak dalej, aż do n minus k plus jeden. A wszystko dalej zostało w pewnym sensie odpisane, zmazane poprzez to dzielenie. I teraz mamy już to, tę część, to znaczy część siedem razy sześć, a chcemy się jeszcze dowiedzieć, ile, ile razy powtórzyła nam się każda kombinacja. I odpowiedź, ile razy powtórzyła nam się pewna kombinacja, w pewnym momencie, w pewnym sensie już padła, ponieważ kiedy wybieraliśmy n elementów, no to mogliśmy je na początku, jak powiedziałem, wybrać na n silnia sposobów. No bo wybieramy jeden z nich, potem wybieramy drugi, potem wybieramy trzeci i tak dalej. I tak naprawdę, jeżeli byśmy wybrali n elementów, no to możemy je wybrać w n silnia kolejności. No a k elementów w takim razie, no bo tyle wybieramy, możemy wybrać na ile sposobów? Na k silnia sposobów, oczywiście. Także wystarczy podzielić wszystko przez k silnia i otrzymaliśmy pełen wzór na n po k. Czyli już w pewien sposób rozwiązać nasze zadanie, a przynajmniej zabrać się za rozwiązywanie, gdyż udało nam się przekształcić zadanie z fasolkami i kubeczkami we wzór. Najpierw zmieniamy sobie n i m, gdzie n to liczba kubeczków, a m to liczba fasolek, na taki symbol. Następnie obliczamy ten symbol, korzystając z naszego wzoru. Teraz pokażę jeszcze zgoła inne podejście do problemu wyboru k elementów spośród n elementów, który jest moim ulubionym sposobem i który również nie wymaga specjalnych metod i który można szybko wykazać. Weźmy sobie n elementów. W tym przypadku niech to znowu będzie siedem. I chcemy wybrać pierwsze dwa z nich. Znaczy, chcemy wybrać dwa z nich. To moje podejście do tego problemu jest następujące. Weźmy sobie dowolną kolejność tych siedmiu elementów, a potem weźmy sobie te dwa, które wypadną akurat na pierwszych dwóch miejscach w tej kolejności. To jest oczywiście podejście, które nie jest w żaden sposób podejściem, które rozwiązuje nam zadanie, ale jest to podejście, które sprawi, że faktycznie będziemy w stanie każdą możliwą parę elementów wybrać. Dlaczego? No bo możemy sobie ustalić taką kolejność elementów dla każdej pary, żeby te dwa elementy były na dwóch pierwszych miejscach. Na przykład gdybyśmy chcieli wybrać elementy trzy i pięć, no to jedną z takich kombinacji, znaczy jedną z takich kolejności byłoby trzy, pięć, jeden, dwa, cztery, sześć, siedem, ale na przykład istniałaby też kolejność pięć, trzy, dwa, jeden, cztery, sześć, siedem. Także na pewno nam nie zabraknie kombinacji, które zawierają jako swoje pierwsze dwa elementy jakieś ustalone przez nas, jakieś dwa ustalone przez nas. No i tak samo w ogólnym przypadku na pewno nie zabraknie kombinacji n elementów, które jako pierwsze zawierają jakieś konkretne k. No i co się dzieje tak naprawdę? Mamy problem, ponieważ te nasze dwa elementy, ja je może oddzielę, które są na początku, mogły być, mogą być na parę sposobów tutaj rozmieszczone. No konkretnie na tyle, ile ich jest silnia sposobów, jak to już sobie tutaj pokazaliśmy. Także musimy wziąć pod uwagę, że one mogą być rozmieszczone na jakąś tam swoją liczbę sposobów. No a wszystkie, których nie wzięliśmy, też mogły się rozmieścić na swoją liczbę sposobów i nas nie obchodzi zupełnie, w jakiej kolejności one są, bo my ich nie wybraliśmy.
Także ich kolejność również nas nie obchodzi. A na początku stwierdziliśmy, że obchodzi nas kolejność wszystkich elementów, ponieważ braliśmy sobie kolejność, <clears throat> braliśmy sobie dowolne ustawienie wszystkich siedmiu elementów. W takim razie, <clears throat> jeżeli weźmiemy sobie dowolną kombinację wszystkich elementów, a potem zabierzemy te, w których się powtarza kolejność elementów wybranych i te, w których się powtarza kolejność elementów niewybranych, no to powinniśmy uzyskać unikatowy egzemplarz, yy, unikatowy egzemplarz ciągu dla każdego go k elementów, które moglibyśmy wybrać. No i ile tak naprawdę jest w końcu tych ustawień? No, wszystkie elementy możemy ustawić na n silnia sposobów. N silnia tutaj reprezentuje ten górny łuk. No ale musimy wziąć pod uwagę, że za dużo razy policzyliśmy to, bo każdą taką, każdą kolejność k pierwszych elementów musimy sprowadzić do jednego przypadku. No i każdą kolejność wszystkich pozostałych elementów też musimy sprowadzić do jednego przypadku. O. Także wzór będzie taki. No i o dziwo te dwa wzory są dokładnie te same. Także wygląda na to, że udało nam się rozwiązać zadanie. Znaczy udało nam się sprowadzić zadanie do obliczenia takiego dwumianu. Zasadnicze pytanie, które nam pozostaje oczywiście, to jak policzyć ten dwumian. I sugerowane przez autora zadania, bo nie jestem autorem zadania, rozwiązanie polegało po prostu na policzeniu sobie tablicy, w której dla każdej liczby i przechowujemy sobie i silnia, a następnie liczeniu takich wzorków. Przy czym to rozwiązanie ma dwie wady. Jedna wada jest taka, że tak naprawdę byliśmy proszeni o podanie wyniku modulo miliard dziewięć, co sprawiałoby, że musimy umieć nie tylko mnożyć modulo miliard dziewięć, no bo mnożenie tak naprawdę nie jest skomplikowane, bo a razy b modulo p jest równe po prostu a razy b modulo p. Także problemu nie ma. Ale za to Gdyby to się zmieniło i tutaj mielibyśmy dzielenie i mielibyśmy policzyć A przez B modulo P, to niestety to już nie jest równe A przez B modulo P. To jest nieco poważniejszy problem i tak naprawdę musielibyśmy zastosować jakieś teorioliczbowe zagadnienia, żeby policzyć wartość A przez B w obliczeniach modulo P. Dlatego spróbujemy podejść do problemu wyboru k elementów z n w jeszcze inny sposób, nie? Który umożliwiłby nam yy, <clears throat> poprawne policzenie. <clears throat> Zauważmy sobie taki fakt. Jeżeli mamy wybrać spośród n elementów k elementów, to przyjrzyjmy się pierwszemu elementowi z brzegu. No i z tym pierwszym elementem z brzegu możemy zrobić dwie rzeczy. Albo możemy go wybrać, albo możemy go nie wybrać. Oczywista sprawa. Także, jeżeli byśmy go wybrali, no to zostaje nam n minus jeden elementów i musimy spośród nich wybrać k minus jeden elementów, bo jeden już wybraliśmy. A jeżeli go nie wybraliśmy, no bo mogliśmy go nie wybrać, to spośród n minus jeden elementów będziemy musieli nadal wybrać k elementów. Także musi zachodzić taka równość. I w zadaniach, w których n i k są wystarczająco małe, żeby policzyć sobie po prostu każdą kombinację n i k, powinniśmy stosować programowanie dynamiczne tak zwane lub po prostu tablicowanie, przejeżdżając po wszystkich elementach i obliczać sobie pary nad k. I wtedy jedynym działaniem, które będziemy wykonywać, będzie dodawanie, a dodawanie modulo liczba jest chyba najprostszym działaniem, jakie można wykonywać. Niestety w tym zadaniu dane były dosyć duże, o ile pamiętam. Mm, ograniczone były milionem i nie mogliśmy zastosować takiego podejścia, a wielka szkoda, gdyż jest ono bardzo ładne. W takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak zastanowić się, w jaki sposób podzielić dwie liczby modulo P.
Jest takie coś, co się nazywa małym twierdzeniem Fermata i ono mówi, że A do potęgi P minus pierwszej przystaje do jeden modulo P. Dobrze mówię? Dobrze mówię. E, tak mówi to twierdzenie. Nie będę go udowadniał, ponieważ nie mam tyle czasu. <clears throat> Także um, chcielibyśmy zastosować to twierdzenie do rozwiązania naszego zadania. Warto jeszcze napomknąć oczywiście, że P w takim czymś oznacza liczbę pierwszą. Następ, na szczęście miliard dziewięć jest liczbą pierwszą. <clears throat> A A nie może być wielokrotnością P, no bo gdyby tak było, no to nie mogłoby zachodzić coś takiego. I my sobie tak naprawdę podzielimy liczbę, podzielimy sobie obie te strony przez A. Przez A. Otrzymamy w takim razie, że A do P minus drugiej przystaje do A do minus pierwszej modulo P. Także to, co nam zostaje, to zauważyć, że A przez B modulo P to będzie po prostu A razy B do minus pierwszej modulo P, czyli A razy B do P minus drugiej. No i jako że przy mnożeniu mogliśmy sobie po prostu pominąć to, że poruszamy się w ciele modulo P i po prostu zmodulować wszystko przez P, tak jakby nic się nie stało, to zostaje nam coś takiego. I te obserwacje już w pełni wystarczają nam do rozwiązania zadania fasolki. Zliczamy sobie po prostu dla każdego możliwego n jego silnie, a potem policzenie takiego symbolu sprowadza się do wzięcia n silnia, wzięcia k silnia i n minus k silnia, a następnie podzielenia n silnia przez k silnia i przez n minus k silnia. No i korzystając z tego. No i to jest wszystko, co dotyczy zadania fasolki.